Wolno, Stanisław Jaskólski. Byłem oczywiście pracownikiem Instytutu Maszyn Matematycznych, tylko już po okresie, jak K S Y S powstawał, do K S Y S-a tylkośmy doczepiali jakieś mechaniczne ustrojstwa, bo się zajmowałem urządzeniami peryferyjnymi. D W trzy. D W trzy to jest drukarka, oznaczenie z dokumentacją, która była całkowicie wykonana, dokumentacja do elektroniki i logiki w Instytucie Maszyn Matematycznych. Kierownikiem tego projektu był magister inżynier Ryszard Rawski, który po mnie odjął, objął zakład urządzeń wejścia-wyjścia, jak ja z Instytutu odszedłem do GUS-u. Natomiast jeśli chodzi o mechanizm, to brałem czynny udział w pracach przygotowawczych kontraktowych jako z, na mocy decyzji profesora Łukaszewicza. Byłem czymś w rodzaju takiego rzeczoznawcy w handlu zagranicznym do takich większych zadań, do których należało to, i byłem w delegacji polskiej w Anglii. Wtedy Anglicy, wtedy myśmy znali tylko mechanizm drukarki starszego modelu, a Anglicy z I C T wtedy powiedzieli, jeśli rozmawiacie na serio, to po złożeniu podpisów o poufności pokażemy najnowszy model i to był ten model, którego mechanizm był, nazywał się sześćset sześćdziesiąt sześć, to był ten model, który wszedł do produkcji licencyjnej w zakładach Merabłonie. Niemniej elektronika całkowicie była produkowa-, wy-, wykonana do riadowskiej wersji w Instytucie Maszyn Matematycznych, a do wersji odrowskiej w Elwro oczywiście. Tak to było na pewno, to dokładnie pamiętam. Proszę Państwa, miałem kilka refleksji, chciałem dać o tym, co się działo w GUS-ie z komputeryzacją. Po pierwsze tak, jest dość duży artykuł w jedenastym numerze Wiadomości Statystycznych z dwa tysiące ósmego roku profesora Tadeusza Walczaka, chyba czterdziestostronicowy, który dość dokładnie tam to wszystko przedstawia. Wobec tego ja tylko w kilka minut, żeby nie starać się nadrobić czas, który troszeczkę nam minął, takie główne refleksje. Po pierwsze, technika obliczeniowa w statystyce, no to jest historia już lat trzydziestych. Tam w tym artykule też będzie napisane, jakie tam losy, jakie maszyny kupowano najpierw systemu Holleritha, systemu Powersa i tak dalej. Natomiast jeśli chodzi o, o powstanie ośrodków komputerowych czy elektronicznych w GUS-ie i całego wyposażenia, to jest efekt tej uchwały K E R M u numer czterysta, gdzie podano wyraźnie, że ma być to również w administracji państwowej i wtedy były wytypowane przedsiębiorstwa, instytucje, które dostały na to kasę i przydział pieniędzy. Jeśli chodzi o GUS, to padło na maszyny angielskie I C L, wtedy I C T jeszcze, ze względu na oprogramowanie i ze względu na wtedy już rozpoczęte rozmowy z Elwro na temat, nazwijmy to, nielicencyjny, ale umożliwiający stosowanie tego samego oprogramowania. To się mówiło zgodne z wzorcem. To się tak wtedy nazywało. Natomiast pierwsze maszyny... Słucham?
No, to było zresztą wyczyn gigantyczny, zrobienie tej samej architektury i logiki w oparciu o kompletnie inną bazę elementową. To był niesłychany wyczyn zupełnie tej grupy, która w Elwro to zrobiła, której przewodni, przewo-, chyba przewodził pan Kambrelis. Nie wiem dokładnie, czy on był szefem, ale w każdym razie jego nazwisko dokładnie zapamiętałem. Wtedy z maszyn I C L, I C T kupiono dla trzech instytucji: Zakładu Radiowych Kasprzaka, Centralnego Ośrodka Informatyki Górnictwa, czyli C O I G teraz, który właśnie jest prywatyzowany, i dla GUS-u, z tym, że dla nas padło na maszynę tysiąc dziewięćset pięć, a tamte instytucje dostały tysiąc dziewięćset cztery. tysiąc dziewięćset pięć różniła się tym, że arytmometr pracował na słowach o podwójnej długości w zmiennym przecinku. Słowa tam były dwudziestoczterobitowe, to było na podwójnej długości, więc był o wiele szybszy i bił na głowę w obliczeniach numerycznych wszystkie istniejące w danym momencie maszyny w Polsce. Pominę przykłady, bośmy się bawili konkurencją w tej sprawie z różnymi ludźmi, którzy uważali, że mają szybsze maszyny, ale to była nieprawda. Co było istotne? W GUS-ie postawiono na bardzo ścisły związek z przemysłem. To jest zasługa oczywiście profesora Tadeusza Walczaka. Ja się tu o tyle przyczyniałem, że ja osobiście miałem te kontakty rzeczywiście doskonałe, zarówno w środowisku wrocławskim, jak i warszawskim, czy to Merabłonie, czy zakłady Elwro. Nie byłem nacjonalistą warszawskim, o tak bym to powiedział, a takie powiedzmy pewne, pewne tendencje w niektórych środowiskach były, zarówno we Wrocławiu, jak i w Warszawie. I to była ta współpraca z przemysłem. W związku z tym, jeśli chodzi o maszyny I C L i maszyny Odra potem, to jednolita decyzja zapadła, jeśli chodzi o kierownictwo GUS-u, żeby postawić na maszyny zgodne programowo z tym I C L-em, czy tam I C T, jak to się wtedy nazywało, i kupować maszyny Odra. Pierwsza maszyna Odra tysiąc trzysta cztery, numer jeden, była u nas postawiona i u nas uruchomiona, no nie bez kłopotów, ale w każdym razie poszło. Oczywiście mnóstwo oficjeli zwiedzało, łącznie z ministrami. Nie pamiętam wtedy wicepremier Szyr, który chyba był tym głównym motorem, znaczy zatwierdzającym tą uchwałę czterysta, był wtedy takim też parasolem ochronnym nad GUS-em. Dzięki temu GUS podkupił parę osób, mnie też podkupiono z instytutu. Uczciwie powiem, był to indywidualny taryfikator, imienny, ileś ma się płacić. Było to więcej sporo niż pensja zupełnie przyzwoita w instytucie jako kierownik zakładu. Niemniej skoczyłem w tą głęboką wodę, i żeby organizować sieć obliczeniową. Co tak się śmiejesz? No, no bo tak to było, no bo to taka, taka jest prawda, no taka jest, taka jest prawda, prawda? Taka jest prawda. I wtedy postanowiliśmy wobec tego tą sieć budować. Proszę zwrócić uwagę na to, że sieć gusowska to były wtedy siedemnaście województw, potem przejściowo tam było ich czterdzieści parę, prawda? I to były jednostki obliczeniowe, jednostki mechanizacji obliczeń, jak to się ładnie nazywało, w każdym z tych miast, mniejsze czy większe. Czyli to była duża sieć, docelowo liczyła ona około dwa tysiące dwieście osób zatrudnionych w tej branży. Niemniej Odry się spisywały znakomicie, szczególnie po tym, jak już dało się je rozbudowywać, przekraczając te, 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 te mikroskopijne wymiary trzydzieści dwa tysiące słów pamięci ferrytowej, aż do ćwierć miliona, a nawet w porywach pół miliona słów pamięci półprzewodnikowej oraz dyski z importu <clears throat> pojemności aż sześćdziesiąt megabajtów na sztukę, zresztą amerykańskiej produkcji Control Data Corporation. Wobec tego, ponieważ była to duża sieć, to musieliśmy zbudować ośrodek własny obliczeniowy, własny ośrodek szkoleniowy. Mieliśmy ośrodek szkoleniowy. Natomiast na skutek dużego zaufania firmy, że nie będziemy handlować na boku softwarem, wtedy to pojęcie kradzieży software'u jakoś nie istniało, myśmy mieli również rozdzielnię software'u I C L dla wszystkich tych, którzy w sposób legalny, czego I C L wymagało, kupili maszynę Odra tysiąc trzysta lub I C L w Polsce. Nie wiem, kto mógł kupić nielegalnie wtedy ten komputer, ale takie pamiętam tę um-, tą umowę. Moje stosunki z przemysłem również były o tyle dobre, że powstał równolegle klub użytkowników maszyn I C L w Polsce z inicjatywy doktora Jana Żydowo, niestety nieżyjącego, dyrektora ZETO w Gdyni. Ja tam byłem w zarządzie, był pan Wyrzykowski z P K P w zarządzie, był ktoś z budownictwa, nie pamiętam już dokładnie do końca. I, i wtedy myśmy byli tym tą rozdzielnią. Niemniej to, to forum, to forum Klub Użytkowników był takim świetnym miejscem do wymiany informacji. Potem przekształciliśmy to w sekcję Polskiego Towarzystwa Informatycznego dla umożliwienia legalnego działania, szczególnie zaraz po stanie wojennym. Z takich ciekawostek, poza tym, że mieliśmy to... Potem była kwestia, i to było jedno z największych i najtrudniejszych zadań, jeszcze chyba trudniejsze niż włączenie komputerów do pracy zamiast maszyn analityczno, systemu analitycznych, systemu kart dziurkowanych, to było przejście z dziurkowania i kart metodą mechaniczną, na kartach Hollerith zresztą osiemdziesięciokolumnowych, na nowoczesne systemy. To był trudny bardzo wybór, bo trzeba było się liczyć z tym, że to trzeba, no nie wiem, tysiąc osób przeszkolić do, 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 w skali kraju i to trzeba było je przeszkolić łatwo i łatwo się przesiąść. Wtedy były, wtedy miałem polecenie również od kierownictwa GUS-u zanalizować sprawę, co, co stosują Amerykanie w Biurze Spisów Stanów Zjednoczonych i również w Biurze Social Security Administration, czyli ichniego ZUS-u. I tam stosowano wielo, komputery wielostanowiskowe, minikomputery wielostanowiskowe Entrex. Tenże Entrex był produkowany pod nazwą Redifon w Anglii i z tymże Redifonem zakłady Mera Meramat na Służewcu nawiązały współpracę licencyjną. Wobec tego znowu ta współpraca nasza z przemysłem oraz wybór odpowiedniego sprzętu. Ja byłem zachwycony łatwością użytkowania. Wziąłem ten podręcznik w Ameryce, pamiętam, przeczytałem, powiedziałem, ja mogę usiąść, to zacząć używać. Tak to było dobrze przygotowane dla personelu w końcu, nie, nie, który nie musiał mieć wysokich kwalifikacji do, do, tego, do tej operacji. Myśmy to wtedy kupili i zastosowaliśmy to w dużej ilości, to znaczy GUS tego kupił kilkadziesiąt kompletów, U D R, U D R to było chyba dwadzieścia pięć, a tego to już nie pamiętam i wiem, że kolejny spis powszechny, który do tego był na tym całkowicie przeprowadzony. Ostatnia rzecz, nasze eksperymenty z transmisją danych oczywiście. W transmisję danych kolega Ryszard Rawski, poprzednio też pracownik Instytutu, robiliśmy różne eksperymenty, ale najciekawszy był to, co nazwaliśmy system Telsis i na tym zaraz skończę. Było to system telegraficznego zbierania informacji, który polegał na tym, że krótki komunikat nadawany był z dalekopisu, który istniał wszędzie w administracji państwowej i miał całkowicie automatyczną łączność. Po wybraniu odpowiednich kilku znaczków łączył się z minikomputerem właśnie Mera dziewięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt, który to przyjmował. Jeżeli liczba kontrolna się nie zgadzała i był to bardzo prosty błąd, to go korygował automatycznie, jeśli to był błąd arytmetyczny. Jeżeli nie, no to trzeba było powtarzać. Niemniej to był pierwszy przykład zastosowania takiego, powiedziałbym, wielostanowiskowego zbierania danych w skali całego kraju, krótkich komunikatów po, sześć, po kilkadziesiąt, sto kilkadziesiąt znaków, w skali całego kraju, w pełni automatyczny, gdzie poprzez sieć telegraficzną do minikomputera i na wydruk i były komunikaty wtedy robione dla kierownictwa rządu, tak zwane szybkie komunikaty statystyczne, które powstawały w ciągu dwudziestu paru godzin. I to, to był jeden z tych ciekawszych eksperymentów. Tylko y, jeszcze jedna taka ciekawostka związana z urządzeniami peryferyjnymi. Profesor Łukaszewicz, jeszcze jak byłem w instytucie, polecił mi kiedyś zorganizować wystawę urządzeń peryferyjnych dla V I P-ów, żeby zobaczyli, że tego nam brakuje. Z logiką damy sobie radę, z językami oprogramowania damy sobie radę, a z tą mechaniką trzeba im pokazać. I wtedy pamiętam, żeśmy zgromadzili ten całe, całe to mechaniczne badziewie do dziurkowania, do czytania dziurek w kartach, we wszystkim. I różni panowie przyszli, już nawet nie wiem jacy ministrowie. Podejrzewam, że to potem dało trochę dopingu do, do kupna licencji na drukarkę i do produkcji różnych innych urządzeń do taśmy perforowanej w zakładach Elwro. To tak w wielkim skrócie to tych parę takich uwag. Oczywiście jeszcze mam pamięć dobrą, ale coraz krótszą. Także jak ktoś coś będzie chciał się dowiedzieć, to przez Jurka Nowaka czy wprost bardzo proszę. Dziękuję Państwu.